No cześć, dzień dobry, witajcie ponownie na moim kanale. Słuchajcie, ym, dzisiaj troszkę inaczej, zmieniło się trochę rzeczy od ostatniego razu. E, no jak widzicie, troszkę tu zaszła mała zmiana, ale przede wszystkim, co jest dla mnie ważniejsze, to jest to, że jest już Was tutaj dwa tysiące. Jakby wow. Chyba wczoraj wybiło właśnie dwa tysiące subskrypcji na kanale i jestem przeszczęśliwa. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Normalnie jesteście przefantastic. Poświętujemy sobie przy kawce yy, i dzisiaj zapraszam Was na Coffee Book Tag. Jak już zresztą mogliście widzieć po wstępie, e, nominowała mnie do tego Karolina Karateusz, e, którą bardzo pozdrawiam, e, bo w zasadzie spadła mi z nieba. Ja już od jakiegoś czasu chciałam nagrać e, book tag, ale nie miałam pomysłu, nie wiedziałam jaki i w ogóle. A tutaj już przechodzę na gotowe, nominowana z pytaniami. Nie, nie. E, słuchajcie, poza kawusią mam tutaj jeszcze tiramisu, bo wczoraj machnęłam... O, nie wygląda jakoś super z tej strony. E, tiramisu, chyba troszkę za mocno na, namoczyłam te biszkopciki, troszkę się rozpadły, ale to nic. Mm. Oj, tak wyszło po prostu przepyszne. Ja kocham e, tiramisu. Ja potrafię całą paczkę taką e, z Biedronki tego deseru zjeść prawie, że na raz. Mm. Jeśli chodzi o kawusie, to ja naprawdę lubię kawusie, ale ja jestem taka bardzo basic, wiecie. Jakieś e, <clears throat> mleka owsiane i tego typu historie to e, it's not my cup of coffee actually. E, w każdym razie um, piję sobie kawkę jedną, dwie dziennie, czasami więcej, zależy. Jak gdzieś wychodzę ze znajomymi, no to zazwyczaj kawa to się leje hektolitrami. E, chyba jestem bardziej kawowa niż herbaciana. Pierwszy łyk w ogóle kawy o poranku, słuchajcie, to jest coś. Mm. Może przejdźmy już sobie, słuchajcie, do pytań. Ja jestem tutaj old school. E, mam wypisane oczywiście pytanka na, na kartce papieru. Jestem dinozaurem. Kawa czarna, książka, w którą ciężko Ci się było wgryźć, ale było warto. I tutaj mam dla Was w zasadzie dwie pozycje. E, <clears throat> I zaczniemy sobie może od tej, ja już kiedyś o niej mówiłam na kanale, czyli Eleanor Oliphant is Completely Fine, czyli Eleanor Oliphant ma się całkiem dobrze, bo ta książka jest też przetłumaczona na nasz język polski. Um, dlaczego było mi się ciężko wgryźć? Słuchajcie, to jest obyczajówka. Um, i, I ja miałam wrażenie, że to będzie takie trochę tanie romansidło, trochę zalatywało kiczem z początku, przyznaję, i rozumiem, dlaczego niektórzy się poddają.
I jakby nie chcą kontynuować e, czytania tej książki, bo dziewczyna zakochuje się platonicznie w jednym z wokalistów jakiegoś tam zespołu i ona go po prostu śledzi, stalkuje e, i on ma być jej mężem i koniec. Więc miałam takie trochę nie do końca. Zresztą jej zachowania były bardzo dziwne i ciężko było mi to w sensie zrozumieć, czemu ona tak się zachowuje. Jednak faktycznie jak już się wgryzłam w tę historię i poznałam Eleanor trochę lepiej, to właśnie zrozumiałam, co nią prowadzi, dlaczego zachowuje się w taki, a nie inny sposób, a zakończenie było po prostu świetne. Dlatego ja tę książkę Wam bardzo polecam i jeżeli już zaczęliście ją czytać, um, ale tak jak mówię, porzuciliście ją gdzieś tam, no bo nie daliście rady się wgryźć, to zachęcam spróbować jeszcze raz przytrzymać ten moment, a zobaczycie, że Eleanor ma Wam bardzo, bardzo dużo do zaoferowania. Drugą książką, w którą ciężko było mi się wgryźć, jest Szklany Klosz Sylwii Plath, bo jest to dosyć taka statyczna powieść. Tutaj nic się nie dzieje. Dziewczyna po prostu trafia do Nowego Jorku na, na staż, gdzie może spełniać swoje marzenia jako dziennikarka w wielkim świecie. Ale no mówię, tu za dużo się nie dzieje tak naprawdę. I ciężko było mi się też właśnie w to wgryźć. Jest bardzo smutna ta książka, ona jest naprawdę bardzo smutna. Ona jest napisana w taki dosyć zimny sposób. Czuć dystans bohaterki do świata, jednocześnie do nas i ona jest właśnie zamknięta w tym szklanym kloszu i nam ciężko się przebić tam do niej, jakby nawiązać jakąś więź. I to też dla mnie było dosyć sporą przeszkodą właśnie, żeby, żeby się wgryźć w tę książkę. Jednak jakoś, jakoś przetrwałam to, powiedzmy, i z czasem ja tę książkę doceniam bardzo, bardzo, bardzo. Chociaż ona zostawiła mnie w bardzo dziwnym nastroju. Przez dwa, trzy tygodnie ja byłam normalnie zbita z tropu, yy, przybita byłam po prostu. Yy, ta książka jest bardzo depresyjna, jest ciężka, więc to też nie jest coś dla młodszych czytelników. Nie ma tutaj naprawdę nie wiadomo jak smutnych opisów, to chodzi o to, jak to zostało wszystko napisane. E, więc e, mówię, ciężko było mi się wgryźć, ale warto i ja z każdym dniem tę książkę doceniam jeszcze bardziej. Miętowa Mokka, książka, która staje się bardziej popularna w okresie świątecznym. E, no i oczywiście tutaj myślę, że opowieść wigilijna e, Dziadek do orzechów, którego ja chciałabym bardzo przeczytać w przyszłym roku, ale w tym roku, w ubiegłym e, roku e, chciałam przeczytać bardzo jakąś świąteczną książkę, ale się nie udało, e, bo znalazłam jakiś tam świąteczny tytuł u siebie na półce. Ja nie jestem osobą, która jakoś tak pod święta, wiecie, sięga po książki yy, o tej tematyce. Yy, <clears throat> Jest bardzo dużo też książek właśnie chyba Pani Przybyłek, yy, Klaudii Bianek są też jakieś świąteczne książki, ale no to nie jest jakby moja działka.
Faktycznie tego Dziadka do orzechów chciałabym przeczytać jako taki teleport do dzieciństwa, ale jeśli chodzi o takie stricte świąteczne książki, które czytam na przykład cały grudzień, to nie chciałam. Chciałam w ubiegłym roku spróbować, no nie udało się, więc myślę, że, że no na tym chyba się zakończą moje próby czytania świątecznych książek. Czystunia, chcesz wyjść? Czy co ty chcesz, kocie? Chyba chcę moje tiramisu. Gorąca czekolada, ulubiona książka z dzieciństwa. I tutaj mam naszykowaną jedną, od której w zasadzie zaczęła się moja miłość do książek. Naprawdę to była jedna z lektur, które ja kochałam i kocham nadal. E, robiłam już jej reread, czyli Dzieci z Bullerbyn. To jest coś, co po prostu otula mnie jak cieplutki kocyk. Ja naprawdę zapominam o tym, że ja mam prawie dwadzieścia osiem lat i znowu jestem dzieckiem, kiedy ją czytam. Naprawdę, no wspaniała to jest książka. Ostatnim razem, jak robiłam właśnie reread, to aż bolały mnie policzki z uśmiechu, bo, bo, bo tak się zacieszałam, jak ją czytałam. To było tak przyjemne. Uwielbiam tę książkę, właśnie historię tych dzieci, jakie one są beztroskie, jak spędzają wspólnie czas, jakieś tam tradycje skandynawskie. No wspaniała, naprawdę, uwielbiam. A jeśli chodzi jeszcze o takie książki z dzieciństwa, to ja bardzo lubiłam baśnie Andersena. Miałam taki stary, stary zbiór tych baśni na takim grubym, już posiepanym i żółtym papierze. Nie wiem, czy to nie były przypadkiem właśnie baśnie jeszcze mojej mamy. I one były szyte na grzbiecie, nie miały już okładki. No niesamowite było to wydanie. Nie mam go już, niestety, bardzo nad tym ubolewam, ale na pewno sobie sprawię jakieś, um, jakieś baśnie Andersena, takie, żeby mieć, bo no uwielbiam Królową Śniegu, Małą Syrenkę, po prostu nie wiem. I nawet pamiętam, że w podstawówce chyba jak pisaliśmy o ulubionych autorach czy coś takiego, to pisałam właśnie wypracowanie o Andersenie. Przestań! Poczekajcie, teraz muszę ją wypuścić oczywiście, bo Damessa chce wyjść. Podwójne espresso. Książka, która od początku do końca trzymała w napięciu. I tu jest oczywiście książka, która od razu przyszła mi na myśl i musi się tu znaleźć, czyli Psychoza. Ja! To był po prostu fantastic. Jedna z ulubionych książek ubiegłego roku, jak dla mnie. Ona wyciągnęła mnie z zastoju czytelniczego, dostałam ją od Anitki, więc bardzo dziękuję. Ja ją mam w oryginale. Świetna książka. Mimo tego, że mamy bardzo dużo już takich thrillerów znacznie bardziej jakby przekombinowanych, gdzie dzieje się więcej, leje się więcej krwi, to, to to jest bardzo dobre. Poza samym tym napięciem, które nas trzyma od pierwszych stron, mamy świetne um, studium, stadium, studium, studium w przypadku <laughs> naszego głównego bohatera. Taki bardzo dobry E, portret psychologiczny. Jeśli jeszcze nie czytaliście, to koniecznie musicie to nadrobić. E, ale też chciałabym Wam powiedzieć o książkach, o których nie mówiłam e, jakoś na swoim kanale. A szkoda. Myślę w ogóle, żeby zrobić na przykład osobny film o twórczości Chmielarza, jednego z moich ulubionych polskich autorów. Tutaj mamy na przykład pierwszy tom e, z komisarzem Mordką, Podpalacz. E, mnie ta książka bardzo się podobała, faktycznie trzymała mnie w napięciu od A do Z, od pierwszej do ostatniej e, strony. Zaskocze-, e, zaskoczona też byłam bardzo na końcówce. W ogóle uwielbiam też głównego bohatera. Tutaj w tym tomie mamy e, po prostu podpalacza, który podpala domy, no i tam e, nasz komisarz próbuje dowiedzieć się, kto za tym wszystkim stoi. E, naprawdę bardzo dobra rzecz. E, I Wyrwa tego samego autora też bardzo mi się podobała. To już jest standalone, czyli jednotomówka. Historia e, mężczyzny, którego żona ginie w wypadku, bo jechała gdzieś na jakąś konferencję, gdzieś tam, ale zginęła w zupełnie innym miejscu w Polsce, gdzie nie powinno jej być. E, no i on próbuje dociec, dlaczego ona tam była, czego tam szukała, e, no i dowiaduje się różnych rzeczy o swojej żonie, um, których się totalnie nie, spo-, nie spodziewał. E, tutaj mamy też motyw właśnie straty, żałoby, tego jak ojciec e, radzi sobie z, z dziećmi po utracie ich matki. E, I powiem Wam, że to jest naprawdę bardzo dobrze opisane, e, moim zdaniem. Bardzo dodaje tutaj te u-, uczucia i emocje. Więc te książki Chmielarza ja Wam bardzo polecam. Starbucks. Książka, którą widzisz dosłownie wszędzie. No i oczywiście na pierwszy ogień musi się tutaj pojawić jedno po drugim Ruth Ware, czyli najnowsza premiera czwartej strony. To już jest trzecia książka Ruth Ware wydana w tym wydawnictwie, one pięknie są wydane. Ja pozostałe dwie czytałam, e, i po prostu mm, bardzo mi się podobało. Ja w ogóle bardzo lubię styl Ware. E, nie wiem, ona ma coś takiego w tym piórze, co mnie tak przyciąga do siebie. A ja jestem w trakcie tej książki na trzysta trzydziestej piątej stronie i czekam na Olę, bo, na Marę literacką, bo robimy sobie razem buddy reading. E, I powiem Wam, że ciężko jest się oderwać i gdyby może właśnie nie ten buddy reading, to ja już bym ją pochłonęła, bo naprawdę czyta się to bardzo dobrze. Em, zastanawiam się już, kto może tutaj, e, stać za tymi wszystkimi intrygami i jeśli to jest ta osoba, o której ja myślę, to chyba trochę się wkurzę, bo, bo nie chciałabym, bo to by było tak oklepane i słabe, że no nie wiem. E, chociaż Wam powiem właśnie, że e, obawiam się tego zakończenia, bo w Pod kluczem zakończenie bardzo mnie rozczarowało, więc zobaczymy, jak będzie tu. E, cała historia jest upleciona jak na ten moment naprawdę ekstra. E, historia, em, pracowników jednej z firm, którzy przyjeżdżają, e, do domku zimowego i tam jedno po drugim znika. Em, no i tak, troszkę to ma taki vibe Agaty Christie, ja już przeczytałam i nie było już nikogo i, i mam właśnie taki, taki vibe. Drugą książką, która bardzo często się pojawia ostatnio, pojawiała się, może już troszkę ucichło, jest Perfect on Paper. To po prostu był wybuch Eksplozja tej książki na Bookstagramie, z czego ja osobiście bardzo się cieszę, bo ja tę książkę czytałam, bardzo Wam polecam. E, to jest taka e, młodzieżówka, e, bardzo ważna, bardzo aktualna. Ja o niej więcej mówiłam już we wrap-upie, więc tutaj nie będę się jakoś rozgadywać, ale naprawdę ona była prawie wszędzie, na YouTubie też. E, ale tak jak mówię, bardzo się cieszę, bo to jest ważna pozycja i powinno być o niej głośno. E, czy jeszcze tutaj jest coś, co wybuchło nam ostatnio? A tak, coś, co wybuchło, jakby ma swój wielki powrót, bo to już było, e, kiedy było pierwsze wydanie? Pozwólcie, że sprawdzę. W dwa tysiące szesnastym. I wybuchło znowu, powróciła Colleen Hoover, It Ends With Us. I właśnie przez ten wybuch ja się skusiłam, totalnie wychodzę ze swojej strefy komfortu. Ja nigdy Hoover nie czytałam, to są romansidła, coś, co jakby nie, nie jest dla mnie, e, ale chcę spróbować. Po prostu chcę spróbować i zobaczyć, o co tyle szumu, czemu ta książka znowu wróciła jak bumerang, czemu wszyscy ją tak kochają. No, no po prostu, jestem ciekawa. I jestem jednocześnie podekscytowana, mimo tego, że y, no to nie jest mój gatunek. Hipsterska kawiarnia. Książka napisana przez niezależnego autora. Ja nie czytam niezależnych autorów. Myślę, że nigdy nie miałam e, takiej sposobności, to jest dobre słowo? Ech, ale tak myślę, muszę się napić kawy, bo chyba mózg mi przestaje pracować. Mm, mm, mm. Myślę po prostu o takich autorach jakby troszkę mniej znanych. Mm, ale ja też dużo takich książek czytam i o wielu takich książkach mówię w sumie na swoim kanale, mam wrażenie. Więc nie chcę się też za bardzo tutaj powtarzać i pokazywać w kółko tych samych książek, ale na przykład mam wrażenie, że książki wydawnictwa Relacje czy Cyranki są taką mniejszością wydawniczą. Faktycznie nie są one aż tak popularne w naszej sferze książkowej, a być powinny z tego, co widzę, z tego też, co ja sama czytałam. Cyranki jeszcze nie miałam sposobności czytać, mam dwa tytuły u siebie w zbiorach i na pewno to nadrobię. No i wydawnictwo Relacja, które troszeczkę już zyskuje na popularności, co też cieszy. Ja czytałam książki Marty Dzido, bardzo polecam. Pauza była swego czasu niszowa, ale jednak całe szczęście wychodzi troszkę już gdzieś tam wyżej, zaczyna się częściej pojawiać, jest coraz bardziej docenianym wydawnictwem w Polsce, co bardzo, bardzo mnie cieszy, no bo jak wiecie, ja jestem pauziarą i uwielbiam e, ich książki. Więc to tak tylko zbiorczo Wam chciałam napomknąć o wydawnictwach. Kawa bezkofeinowa. Książka, po której, yy, po której, ale nabazgroliłam, nie mogę się rozczytać. Spodziewałam się więcej. Kawa bezkofeinowa, książka, o której, po której spodziewałam się więcej. Słuchajcie, Wyborny trup. Yy, mi w ogóle bardzo ciężko było wybrać książki takie, dlatego że ja y, pozbywam się takich, które mnie rozczarowały, które mi się nie podobały, których nie chcę mieć u siebie na półce, więc musiałam sprawdzić Goodreadsa. Wyborny trup rozczarował mnie dość mocno.
Mam wrażenie, że ta książka głównie stoi swoją sensacyjnością, że jest taka szokująca, wręcz obrzydliwa, bo mamy tutaj motyw kanibalizmu, tego, że ludzie nie mogą już jeść zwierzęcego miejsca, bo jest jakaś tam bakteria, więc zaczynają hodować po prostu ludzi. Jak kiedyś się hodowało, czy jak teraz hodujemy zwierzęta, na ubój i po prostu się je ludzi. No obrzydliwa rzecz generalnie. Było parę rzeczy, które mną tak wzdrygnęły perfidnie, jednak to tyle. Ja rozumiem, że to jest taka dystopijna wizja świata, Um, ale czegoś mi tutaj zabrakło, żeby jakby dopełnić tej treści całej, żebym ja to mogła lepiej zrozumieć, dlaczego tak, a nie inaczej. Faktycznie małe jest tutaj um, wyjaśnienie, dlaczego nie można jeść na przykład, um, wiecie, przejść na dietę roślinną. Nie, nie ma o tym ani słowa, dlatego tak ciężko mi jest to zrozumieć. Zakończenie też mi się nie podobało, dlatego że... Y, muszę być ostrożna teraz, żeby wam tu nie zaspoilerować, ale dlatego, że ym, jakby ma w nim udział ktoś, kogo praktycznie nie było, kogo nie, nie znam i dlatego też nie mogę zrozumieć takiej decyzji, a nie innej, nie? E, I kolejną książką, która też mnie rozczarowała w ubiegłym roku, jest Wierzyliśmy jak nikt Robe- Rebeki Makkai. Ja mm, sądziłam, że ta książka mnie rozłoży na łopatki, że będzie morze łez, będę zrozpaczona, będę miała złamane serce, jednak nic z tych rzeczy. Ym, no nie wiem. I ciężko mi jest powiedzieć też dlaczego. Może, że mamy tutaj te dwie linie czasowe. Może, że ona była jakby zbyt statyczna ponownie, chociaż no ja nie przepadam za statycznymi książkami, ale z drugiej strony jest wiele statycznych książek, które mi się podobają. Więc ciężko mi jest naprawdę powiedzieć, gdzie leży problem tutaj. Nie wiem. Być może to był zły czas, kiedy ja po nią sięgnęłam, ale powiem Wam szczerze, żałuję, że nie zrobiłam D N F-a na tej książce. To jest jedna z niewielu książek, które ja żałuję, że nie zrobiłam e, D N F-a. To jest ważna pozycja. E, Wielu osobom się podoba, wiele osób docenia bardzo tę książkę, nie tylko jej treść, ale jej też kunszt e, pisarski e, Makkai. Jednak dla mnie ani to, ani to, no klapa, po prostu. Ostatnie pytanie. Idealne proporcje. Książka, która była zarówno słodko, słodka, jak i gorzka. I tutaj też oczywiście na pierwszy rzut, tak jak u Karoliny zresztą, padnie Pieśń Koguta, bo jak oglądałam też właśnie jej booktag, to była pierwsza książka, która przyszła mi na myśl. E, czyli mamy tutaj e, starszego doktora i jego alter ego Koguta. Pan doktor jest już u schyłku swojego życia, mieszka na wsi, jest dosyć takim e, pesymistycznym człowiekiem, ale jego alter ego trzyma go na powierzchni, czyli właśnie kogut Pedro, e, i wskazuje mu tą, wiecie, jaśniejszą stronę e, świata. Ważna książka, ona jest naprawdę smutna, czasami jednak em, Pedro troszeczkę osładza nam przewracanie tych kartek. Kolejną książką, która musi się tutaj po prostu pojawić, absolutnie jest mój ulubieniec z ubiegłego roku, czyli Rozdeptałem czarnego kota przez przypadek Filipa Zawady. Bardzo nietuzinkowa taka książka, ekscentryczna dosyć. Nasz główny bohater jest dzieckiem, on mówi o sobie, że jest bękartem, bo jest w sierocińcu prowadzonym przez siostry zakonne. Czemu ja to trzymam do góry nogami? Anyway. W każdym razie to są bardzo trafne obserwacje człowieka, naszego społeczeństwa. E, nasz główny bohater, właśnie Franek, świetnie wytyka błędy ludzkości w obecnych czasach, tego jakimi jesteśmy ignorantami i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę to są bardzo trafne spostrzeżenia. I one są podane w taki sposób, że człowiek się z tego śmieje do pewnego momentu, dopóki nie skuma, że na przykład hej, ale ja też tak robię. O matko, ale to jest prawda, ale tak jest, ale to, ale tamto. Więc jakby język, w jakim to zostało przedstawione, jest taki słodki, ale to, co jest przekazywane, jest bardzo gorzkie w tej książce. I bardzo mi się to zestawienie podoba. Yy, uważam, że ono ma znacznie yy, mocniejszy wydźwięk niż właśnie taka powaga byłaby przedstawiona takim poważnym, dorosłym i patetycznym yy, językiem. Uważam, że to jest naprawdę świetny zabieg i gorąco Wam tę książkę polecam. Jeśli jeszcze jej nie czytaliście, to hello, hello, zadanie domowe na dziś. Słuchajcie, to już tyle. Ja sobie zaraz na spokojnie dopiję kawusie, dojem tiramisu, a jeszcze nominacje. No tak, kogo ja bym chciała nominować? Nie wiem. Może Agę, panną Sa- pannę Sasnę? Jeśli by chciała, to zapraszam. I może, może Agata Reads by zechciała zrobić yy, coffee book tag. Zapraszam, a czemu by nie? Poróbmy sobie book tag. Ja nigdy nie wiem, kogo mam nominować znowu, ja mam taki problem. No ale okej, mamy dwie osoby, myślę, że wystarczy, więc dziewczyny, jeśli jesteście chętne, to śmiało. Oczywiście, jeśli ktokolwiek z Was by chciał, możecie też odpowiedzieć na te pytania w komentarzach. I słuchajcie, mam taką prośbę, jeśli Wam się podobał ten book tag i chcielibyście więcej, wiem, że jest chaotyczny, bo jeszcze nie do końca wiem, jak, jak, jak to działa, ale możecie mi napisać pomysły na book tagi, które chcielibyście zobaczyć na moim kanale, więc ym, coś tam sobie może wyszukam i jeszcze bym nagrała co nieco. Okej, moi drodzy, to już tyle. Życzę Wam fantastic dnia, fantastic kawusi czy herbatki, jeśli nie jesteście kawuszami. No i widzimy się w następnych filmach. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa!
Toppen utav toppen.